Szpital jest miejscem, gdzie każdy chory chce czuć się bezpiecznie i być pod fachową opieką lekarską. Dzięki nowemu tomografowi komputerowemu oraz zaangażowaniu się specjalistów, kraśniccy lekarze mogą szybciej postawić diagnozę chorym pacjentom.
W szpitalu powiatowym w Kraśniku już od półtora roku działa tomograf komputerowy. Wcześniej funkcjonował on bez wykonywania możliwości badań laboratoryjnych dla pacjentów kierowanych przez poradnie specjalistyczne. Od stycznia tego roku dyrekcja szpitala zawarła kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia.
W tym roku od stycznia udało się zawrzeć taki kontrakt, na razie na pół roku z możliwością renegocjacji, to znaczy on jest zawarty na pół roku w formie finansowej, natomiast sama umowa jest zawarta na trzy lata i będzie renegocjowana wartość tego kontraktu.
Zakup sprzętu medycznego umożliwiał wykonywanie badań na miejscu. Nowoczesne sprzęty ułatwiają również pracę lekarzom i pielęgniarkom, co sprawia, że można szybciej postawić diagnozę.
Na dzień dzisiejszy wykonujemy cztery pięć badań dziennie dla pacjentów skierowanych z poradni specjalistycznych, oczywiście bezpłatnie w ramach tego kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. Oprócz tego wykonujemy całą masę badań dla pacjentów szpitalnych, które wcześniej też były wykonywane nieodpłatnie, bo na to nie trzeba mieć umowy z Narodowym Funduszem.
Kraśnik o tomograf komputerowy starał się już od kilku lat. Dzięki Stowarzyszeniu Pomóżmy Sobie Sami zebrano środki na jego zakup. Szpital jest wdzięczny za pomoc w zbiórce pieniędzy.
W dniu dzisiejszym została zawieszona specjalna pamiątkowa tabliczka z podziękowaniem dla mieszkańców miasta i powiatu kraśnickiego za zebrane środki na tomograf komputerowy. Tablicę ufundowało Stowarzyszenie Pomóżmy Sobie Sami, które pozyskiwało, zbierało na zbiórkach ulicznych czy też poprzez jeden procent te właśnie pieniądze na zakup tomografu komputerowego dla naszego szpitala. Można nadal jeden procent na podatku dochodowego przekazać na stowarzyszenie, za to będą kupione aparaty do ratowania życia dla szpitala.
Zakup nowego sprzętu medycznego ułatwił pracę lekarzy i poprawił jakość leczonych pacjentów.